Nie. Nie naciągam łańcucha. Pokażę Włodkowi, że tu trzeba pchać. Jelenia Góra. Gorzej.
I to dwa kilometry takiego podjazdu
Półtora.
zostało.
Półtora.
Ciężko iść,
A co mówić o jeździe?
jechać. Normalnie jak Jelenia Góra. Ja nie idę. Ani nie idę, ani nie jadę.
Idziemy. Niech pan Włodzimierz patrzy, co się wyprawia.
Ja mówię, cześć Wodziu, patrz, co oni robią.
Co go ominęło. Miał szczęście, że był na tej kanapie. Przynajmniej odpoczywa, my ledwo idziemy.
Dobrze. Dobrze ci na tej kanapie.
Dobrze ci. Dobrze, że se odpoczywasz. Widzisz, człowieku, jak my się męczymy. Popatrz sobie, jaka góra straszna. Nawet se nie wyobrażasz. Byś to zobaczył, to byś pękł na samym dole. Byś już nie zjeżdżał. Do widzenia, do Siekierek.
Uch. Co? To dajesz, Walduś. Bo daleko do domu. Come on.
Idziemy, dawaj. No dawaj, on dojdzie przecież.
Daj.
Jakie daleko. siedemdziesiąt kilometrów.